O Jezus, jaka nuda w tym internecie. Cały internet już na pamięć znam. Wszystkie filmy na YouTube już widziałem. Nic nowego nie ma. O! A co to? Nowy filmik Tylas wrzucił? Zaraz zobaczymy.
Siema, jesteśmy w siedzibie Snow Motion, gdzie chłopaki szykują następne wyjazdy, ponieważ zima jest słaba, jak widać za nami. No co, chciałbym was zaprosić do Szczecina, do Extreme Baru, gdzie będzie zajebista impreza snowboardowa, między innymi projekcja mojego filmu Tylas Snowboarder. Musicie tam być, mimo że nie ma śniegu, zajawa będzie opór. Zimo napierdalaj. Yo!
Zajebiście, w końcu coś się dzieje. Już nie mogę się doczekać soboty.